Wybrał nas, abyśmy byli święci i nieskalani. To sylwetki 75 świętych, błogosławionych i kandydatów na ołtarze. Bóg wybrał nas, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Tak zapewnia nas w liście do Efezjan święty Paweł. Książka prezentuje w sposób żywy i pociągający, a zarazem obiektywny i rzeczowy sylwetki 75 osób, które w swoim życiu potraktowały na serio Boże wezwanie do świętości, stając się dla nas przykładem. Żyli w różnych epokach historycznych, w odmiennych warunkach kulturowych, społecznych, ekonomicznych, a połączyło ich to samo pragnienie, by w swoim życiu upodobnić się do Boga wołającego do świata: bądźcie świętymi, bo ja jestem święty. Są wśród nich osoby świeckie, są osoby duchowne, są matki, mężowie, małżonkowie, osoby samotne, są starcy i dzieci oraz ludzie młodzi, których Bóg wezwał do wieczności, gdy ledwie rozpoczęli dorosłe życie, bo już osiągnęli wyżyny ducha i zjednoczyli się z Bogiem przez ofiarę ze swojego życia, miłość i służbę. Zaduma nad mocą ich ducha i ich radością przekraczania siebie z miłości do Boga, który zachwycił ich duszę, to dla nas drogowskaz w wędrówce do nieba, po śladach, jakie dla nas zostawili.